Witajcie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się taką zagadką matematyczną, ale zanim zaczniemy, chciałbym, żebyście pamiętali, że na końcu e, warto byłoby zostawić lajka, jeżeli Wam się podoba ten film. W każdym razie dzisiaj będziemy zajmować się taką własnością logarytmów, bo mamy tutaj e, wyrażenie z logarytmem. E, będziemy przekształcać sobie to wyrażenie w ten sposób, aby dojść do jakiegoś konkretnego wyniku, konkretnej liczby. Zatem to, na co trzeba zwrócić uwagę w tym zadaniu, to to na przykład, że tutaj oraz tutaj mamy potęgi trójki. Na przykład trzy do potęgi pierwszej to po prostu trzy. Mamy to w tym miejscu, tu jest trójeczka, tak? Oczywiście tam jest, jeżeli się przyjrzycie, jest tutaj pierwiastek trzeciego stopnia. Zaraz do tego natomiast wrócimy. Potem trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć. Dziewiątkę mamy tutaj. trzy do potęgi trzeciej dwadzieścia siedem też mamy. trzy do potęgi czwartej to jest osiemdziesiąt jeden, też mamy taką liczbę. Więcej trójek już nie ma. Tutaj mamy dodatkowo potęgi piątki, ale tym się zajmiemy później. Aby zrobić to zadanko, e, będziemy po kolei te wszystkie liczby zamieniać na trójki, czyli mamy trzy do czwartej razy trzy do potęgi trzeciej w nawiasie do jednej piątej. To jest zapis tej liczby, czyli to wszystko mamy tutaj. Następnie mamy w potędze logarytm o podstawie trzy do drugiej razy trzy do jednej trzeciej. I tutaj sobie zamienimy też te piątki, żeby ładnie wyglądało. pięć do potęgi czwartej razy pięć do potęgi trzeciej do potęgi jednej czwartej. To jest nasza, e, to jest liczba logarytmowana e, w naszym wykładniku potęgi. Równa się. Jedziemy dalej. Uprościmy całą tą liczbę i uprościmy to miejsce. Poza tym uprościmy też to miejsce. Ten, ta liczba już będzie, to działanie będzie wyglądało znacznie łatwiej. Czyli mamy tak. W pierwszej kolejności zajmiemy się tutaj tą częścią. trzy do potęgi trzeciej do jednej piątej to jest trzy do trzech piątych. Czyli mamy trzy do czwartej razy trzy do trzech piątych.
logarytmów. No i tutaj możemy to w działanie wykonać, gdy mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach i o różnych wykładnikach, możemy to zapisać jako potęgę, jedną potęgę o tym samym, o tej samej podstawie, natomiast z sumą tych wykładników. Mam nadzieję, że to pamiętacie z filmiku o potęgach. Więc tu mamy dwa plus jedną trzecią, czyli w podstawie mamy trzy do dwa i jednej trzeciej. Ja zastosuję trik i od razu zapiszę to jako, nie jako liczbę mieszaną, tylko jako e, ułamek niewłaściwy. trzy razy dwa to sześć, plus, plus jeden to siedem. siedem trzecich. Czyli w podstawie logarytmu jest siedem trzecich. Znaczy w sensie w podstawie jest trójka, a w wykładniku siedem trzecich. Tu możemy też zastosować uproszczenie. pięć do czwartej razy pięć do trzech czwartych. Równa się. Upraszczamy. Nadal musimy tutaj uprościć i jeżeli korzystamy dalej z tego samego wzoru, to możemy tutaj dodać te wykładniki, czyli czwórkę oraz trzy piąte. A, no i pamiętajmy, że podnosimy do potęgi całą tę liczbę, tak? Ta cała liczba jest tutaj do potęgi. E, o, te nawiaski możemy sobie wpisywać pro forma, żeby było ładnie widać. cztery i trzy piąte. Znowu zamienimy liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. pięć razy cztery, dwadzieścia plus trzy, dwadzieścia trzy piąte. No zbliżamy się, zbliżamy się, coraz łatwiej jest. trzy do dwudziestu trzech, dwudziestu trzech piątych logarytmów o podstawie trzy do siedmiu trzecich z liczby pięć. I tutaj też zastosujemy zmianę cztery i trzy czwarte, to inaczej cztery razy cztery szesnaście plus trzy to jest dziewiętnaście czwartych, czyli pięć do dziewiętnastu czwartych. Bardzo nam się upraszcza e, to zadanie. Teraz, aby dalej zrobić to, to musimy mieć w tym miejscu i w tym miejscu tę samą liczbę. Na ten moment niestety tak, tak nie mamy, bo tutaj mamy trzy do dwudziestu trzech, dwudziestu trzech piątych, a tu mamy trzy do siedmiu trzecich. Musimy zrobić tak, żeby była tu trójka i tu trójka. Zatem po pierwsze, w związku z tym, że to całe działanie jest w wykładniku potęgi trójki, to ta liczba będzie mogła wywędrować w to miejsce. Tak? Czyli potem wrzucimy sobie liczbę przed logarytmem do potęgi liczby logarytmowanej. Co więcej, wyrzucimy sobie tą potęgę z przodu, a potem również w to miejsce. Wiem, że trochę nakreśliłem, spróbuję to zrobić w dwóch krokach po kolei. Czyli mamy trzy logarytmy o podstawie trzy do siedmiu trzecich z piątki do dziewiętnastu czwartych do dwudziestu trzech piątych. W następnym kroku wyrzucamy te siedem e, trzecich z przodu przed logarytm. Ale pamiętajmy, że musimy odwrócić je na, do góry nogami. W innym filmiku pokazuję, dlaczego e, to jest do góry nogami. Logarytmów o podstawie trzech z pięć do dziewiętnastu czwartych do dwudziestu trzech piątych równa się. Zwróćcie uwagę, że już mamy to miejsce prawie ogarnięte, tak? Zarówno w tym miejscu, jak i w tym miejscu mamy trójkę. Jedyne, co nam pozostało, to wrzucenie tej potęgi w to miejsce. Zatem zróbmy to. Mamy trzy do potęgi logarytm o podstawie trzech z pięć do dziewiętnastu czwartych do dwudziestu trzech piątych do trzech siódmych równa się. W tym momencie, gdy mamy dokładnie taki zapis, że mamy logarytm o podstawie a w potędze liczby a, to jest to liczba b. Bo po prostu jeżeli potęgujemy liczbę a do potęgi logarytm o podstawie a, to to tak jakby się skraca, to jest taki skrót myślowy. I wynikiem jest po prostu liczba logarytmowana. W naszym wypadku jest to to pięć do tych potęg. Zapiszmy sobie już teraz ładnie. Mamy piątkę do dziewiętnastu czwartych razy dwudziestu trzeci, dwudziestu trzech piątych razy trzech siódmych. Przyjrzyjmy się, czy możemy te ułamki skrócić. Na przykład, czy możemy siódemkę skrócić z dwudziestką trójką albo dziewiętnastką. Niestety nie mamy takiej możliwości. To samo piątka i czwórka. Nie mamy możliwości tutaj skracania, więc musimy to po prostu policzyć. Ja się będę posiłkował kalkulatorem, żebyśmy szybciej doszli do wyniku. dziewiętnaście razy dwadzieścia trzy to tak naprawdę nie jest dość nie jest trudne zadanie, bo wystarczyłoby to pomnożyć dwadzieścia razy dwadzieścia trzy i odjąć dwudziestkę trójkę. Z tym, że nie przyspieszyłoby to naszych obliczeń, bo i tak musimy potem pomnożyć ten wynik razy trzy, więc to jest wow, piękna liczba tysiąc trzysta jedenaście. Piękna, bo duża, niespodziewana w tym zadaniu. E, a na dole mamy dwadzieścia razy siedem, czyli sto czterdzieści. I to jest wynik tego zadania. Nie przeszkadzajcie. <laughs> To jest wynik tego zadania. Jeśli podobało Wam się, jak rozwiązywałem to zadanie, zostawcie lajki i zapraszam Was do oglądnięcia innych moich filmików.